Ej, dzień dobry, witam z tej strony Osadniczek, ja jestem Osadniczek. Witam was w 2021 roku w lutym. Cały styczeń pominąłem, bo się wydarzyło, ale nikt nie mówił, że tak się stanie. Dobra. No a dzisiaj DLC, w sensie pojazd DLC. Dobra. Proszę Państwa, pojazd z DLC, jak zauważyliście, malowanie różni się tym, co widzieliście na miniaturce. Wiecie też, jaką linią będziemy jechać. Dobra. Jak to się kończy? Citybus powinno być inaczej. Dobra. Bierzemy rozkład. Cały czas cofnij. O. Dzisiaj linia 357. Nie jest tak długo. Ba, krótko jest. Dobra. Dobra, nie bój, nie. A ciebie guziki włączymy. Bo od 1 lutego się działają mają podobno. Ja. Dobra. Już sami słyszycie. Tak, Mercedes Conecto! Wreszcie wyszedł ten zarąbisty pojazd. 1 grudnia, Boże, 2 miesiące temu wyszedł. No, przyspieszmy nieco czas, bo już chcę wyruszać. Nic nie ma. Dobra, panowie i panie. Nie wiem co tu gadać. Nie mam co tu gadać. Jeszcze chwileczkę. Kurde, to po prostu wygląda cudownie. Dzisiaj zobaczycie więcej widoków z kabiny. Dobra, mały buczek, dzwoń se!
Następny przystanek Stołczyn. Koniec trasy.
Dobra, gdzie ja kurde mam skręcić?
Gdzie ja kurde mam skręcić? Tam! No już wjechałem w drzewo, super! Ale fajnie się ten rok zaczyna, naprawdę! Proszę bardzo. Już wjechałem w trawę, ale fajnie się ten rok zaczyna, naprawdę. No where's the next stop? Where's the next stop, dude?
Następny przystanek Stołczyn, ulica Janosika 84A.
Oświetla się? Nie widzę.
Dobra.
Już otworzę te drzwi. Ajajaj, ludzie dzwonią do mnie, masakra! O której powinienem...
O! Idealnie prawie odjechaliśmy ze Stołczyna
Czy mi się właśnie poprawiły tekstury? Proszę? Dobra, po raz pierwszy, od kiedy widzicie tą serię, widzicie naprawione teksturki. Cud, miód, ultramarina.
Jak to się mawia.
Dobra, Jordanów, zmierzamy do Jordanowa, I nie, to nie jest miejsce węzła z A2.
Panie, proszę państwa.
Stójki za dwójką. Jordanów. Posłuchajcie, szykuje się jeszcze niezły live z Kerbali. Słuchajcie, szykuje się niezły live z Kerbali, ponieważ po raz pierwszy zagramy w grę prosto ze Steama, na platformie Steam. Bo mam pobranych... Nie dość, że mam pobraną modyfikację Rise Overhaul na wszystkie planety Układu Słonecznego. To jeszcze mam, słuchajcie, pościągałem tyle realistycznych modów, że po prostu będzie niebo a ziemia podczas oglądania
tego.
Poprawia niebo, a ziemia
Gdzie? Który to?
Jordanów, Wapienna Szczecińska. Dobra, zresztą to nie wiem, ja tutaj nie będę się patrzeć na rozkład specjalnie.
Następny przystanek Jordanów, skrzyżowanie ulic Wapiennej i Biegunowej.
Ulica Wapienna Biegunowa, super nazwa! Super nazwa, autorze mapy, super nazwa!
Wymyśliłeś.
Naprawdę super. Znowu wjechałem w tą latarnię! Wapienna Biegunowa, na biegun północny.
Jedzie. Dobra.
Wsiadasz mi tu i... Wiedziałem, że to P6 też zamyka. Dobra, wziąłem jakieś malowanie takie, żeby było słychać te wszystkie dźwięki, żeby te wszystkie dźwięki główne słychać. Bo to jest coś nowego.
Następny przystanek
Coś słodkiego.
Powiedział.
Paprotnia, Ostrów, na żądanie.
Dobra, proszę państwa, drodzy widzowie, co ja tu chciałem? Nie było mnie cały styczeń. Znaczy, w połowie, mniej więcej w połowie grudnia zaprzestałem nagrywania z racji tego, że wyjechałem do rodzinki, do mojej rodzinki, wjechałem do nie będę zdradzać miasta. <clears throat> Wjechałem do mojej rodzinki i po prostu takie jajca się zrobiły, że nie miałem kiedy jak nagrać tych filmów.
Filmów.
Bo zwykle bo potem było z jednym komentarzem Osadniczek 40, ty Osadniczek, kup sobie ty Osadniczek 120, kup sobie jakiś element do nagrywania.
Ja.
Tak składaję, że to wszystko, nad czym nagrywam, czekajcie, <clears throat> że to nad tym wszystkim nagrywam, nad tym całym projektem, to jest karta jakieś 1900 zł.
Tem. Graficzna.
Słuchajcie, mogę wam podać, powiedzieć, jak się nazywa. Zresztą po tym górnym rozpoczęło się nagrywanie, historii już legendarnym rozpoczęło się nagrywanie.
Następny przystanek Paprotnia, 1, na żądanie.
Przypomnijcie, słuchajcie, na jakimś live'ie to mogę wam, że możemy sobie pogadać o tym i mogę wam powiedzieć mniej więcej, ile kosztuje, bo to kosztuje jakieś... Kosztuje to jakieś 1900 zł? Nie wajda, Boże, zdradziłem już. Dobra, zdradziłem, trudno.
No.
Zdradziłem i tak niech zostanie.
Nie.
Paprotnia.
1.
Ha, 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 ha.
Zatrząsł się!
Zastrząs się zimna.
Na.
W ogóle pogody nie przerobiliśmy. Ile było dzisiaj? Minus 11.
Co zrobimy?
Ale te drzwi zamknij.
Nij.
Ty chcesz.
Żebyś zamknął. O.
I bez zawieruchy elegancko.
Następny przystanek Natolin. Na żądanie.
Co to do Warszawy jedziemy? A dzisiaj sobie pojedziemy w ten sposób. Pod ostatnim film.
Mem.
A zresztą powiem wam za niedługo.
Długo.
Ajajajajaj, wszystko się sypie na dół, wszystko się sypie, masakra. Masakra, wszystko się sypie. Wow! Dobra, musimy kamerę naprawić.
Prawić wszystkie Natolin.
Gratulacje, dotarłeś do Natolina.
Na.
Albo gratulacje, jesteś w Warszawie. Takie drogowskazy można by zrobić, drogowskazy życia.
Bym powiedział.
Od razu mi drzwi zamyka.
Zamyka. Super.
Super pojazd, polecam. 50 zeta.
Ta.
Wystarczy zapłacić i macie takie zarąbiste cacko. Nie było mnie przez miesiąc,
Następny przystanek Droga krajowa nr 79 Trolin na żądanie.
ponieważ nie miałem o czym nagrywać. No bo w sumie jedyny pomysł to finał WOŚP. Relacjonowanie finału WOŚP, ale <clears throat> tak to się nie odbyło. To się nie odbyło, moi mili, bo nie miałem jak. I nagle dzisiaj przed chwilą dosłownie sobie pomyślałem, że oj, oj, wypada coś rzucić, już prawie 2 miesiące nie było, bo zaklęcie.
Ja sobie pomyślałem, o Boże. O Boże, już dawno mnie nie było na YouTubie. Kurde, wypadałoby coś nagrać. Dobra, wy sobie to się przyglądajcie temu duchowi. Dobra, jedziemy dalej. I jak wszystkie drzwi chcecie otwierać. Dobra,
Dostaniecie wszystkie drzwi.
Proszę. A te pierwsze to zamknij.
I
Chłopie, drugie drzwi zostały.
stały.
Ja się wreszcie cieszę, że jest ta chwila, że mogę coś wreszcie nagrać.
Grać.
Bo już naprawdę stęskniłem się za nagrywaniem, na it. Naprawdę się za tym już stęskniłem. Oj, bardzo!
Co?
Następny przystanek. Droga krajowa nr 79, Nowy Janów na żądanie.
Wy się nauczę oddzielać spację.
Dobra.
A ogólnie tak no to ja normalnie z Kerbali, wiecie. Nie planuję jakoś robić takiej serii z Kerbalem, nie wiem, KS, ale w przyszłości między sobie, nie wiem, jakieś... W przyszłości ogólnie mam plany co do robienia sobie takiej miniserii z Kerbali, składającej się z, nie wiem, KSP Kariera, KSP Kariera z modami. Jeśli będziecie zainteresowani,
Zielona.
to nie, piszcie swoje zdania na ten temat w komentarzu. Jeżeli będzie dużo takich komentarzy pozytywnych, że chcecie tą serię z typu KSP mod z modami, to i będzie taki pozytywny odzew, to to jest szansa. To jest szansa, że powstanie taka miniseria. No, ale a tak ogólnie to OMSI 2 jest najdłużej, jest najbardziej, jest władcą serii na tym kanale. Ponad już 11 odcinków
Będzie.
Następny przystanek.
Najwięcej odkąd założyłem kanał.
Droga krajowa nr 79 Czaplice Kurki. Na żądanie.
Dobra. Dziękuję. Dziękuję za zielone światło. O, S13, ja to nagram. Boże, to chyba w następnym odcinku S13. Pojedziemy autobusem pracowniczym.
Czym?
To będzie złoto.
To.
Przejedziemy się jeszcze elektrykiem.
Kiem.
Autobusem.
W sensie elektrycznym.
Dobra, cyk.
Jak to wygląda tutaj?
Włączyło się to.
O.
Wysiadajcie. Nic nie widać. Dobra, miniaturka jest przygotowana. Od razu dziękuję bardzo. Wszystko się zamyka. Dobra. Jadąc dalej. Przez rok nie było ETS-a. Albo przez 2 lata. Nie, przez rok nie było, bo ostatni live to było 2 lata.
Następny przystanek. Droga krajowa nr 79 Wiktorowo.
Ludzie, to już będzie 3 lata na YouTubie.
Na żądanie.
3 lata na YouTubie, bo kiedy ja założyłem?
Rzym kanał.
To znaczy kanał założyłem w 2016 roku, pod koniec 2016 roku, ale te lata biorę pod względem wrzucenia pierwszego filmu. Więc film bodajże w 2017 wrzuciłem w styczniu, marcu, 23 marca 2017 to jest ta data, która zapadnie w pamięci tego kanału na długo! Naprawdę dużo. Ten ma ogólnie teraz najpopularniejszy OMSI 2, jak ma, nie wiecie, gdzie to było boom, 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 rage były. To ma 300 ileś tam, 300 ileś wyświetleń. No kozaku! Dobra. Jedziemy dalej. Niedługo Berlin. Długo wyczekiwana linia 2.
Następny przystanek. Droga krajowa nr 79 Ulatowo-Borzuchy.
X10, zapowiadam, bo po raz kolejny. Niedługo nagram Berlin X10.
Na żądanie.
Naprawdę, niedługo nagram Berlin X10 mapę. Ale to będzie naprawdę sztosik.
Sik niezły.
Zrobię naprawdę... Mapa jest tak duża, mapa jest na tyle duża, żeby zrobić tylko taką miniserię. Podserię do OMSI. I nie będzie to jako... To jest zostanie złamana zasada, że każda seria, nieważne czy to jest miniseria, czy jakaś większa seria prowadzona przeze mnie, że każda seria, pamiętacie, że każda zasada jest taka na moim kanale, że każda seria ma... swoją playlistę. Nie, tym razem ta zasada zostanie jeden raz prawdopodobnie zostanie złamana.
Wy barany jedne!
Ne.
Boże, co za barany jeżdżą.
To po tej drodze.
Zostanie, czy na czym ja to skończyłem, na Berlin X10.
Następny przystanek Droga powiatowa numer 588, Głosków na żądanie.
Że zostanie złamana zasada, że każdy film ma swoją playlistę. Nie, nie, nie. Prawdopodobnie że zostanie złamana ta zasada, bo nie wiadomo, czy ta seria w ogóle powstanie.
Nie mówię.
Może być tak, że gram tylko jeden odcinek, albo dwa z tej mapki. Ale jest szansa, że będzie jakaś miniseria, bo tych linii jest tam dużo. No może nie tak dużo jak tutaj na tej mapie. Na tym fikcyjnym Szczecinie, ale jest czym jeździć. Uwierzcie, naprawdę jest czym jeździć. Dobra, ile do tego Złotokłosu jeszcze zostało? Teraz będzie droga powiatowa 588. Ej, koniec! To już będziemy kończyć! Ej! Ej, to już kończyć będziemy. 18:30, jak to nagrywam. Jest. Tak więc wyrażajcie swoje rzeczy w komentarzach. Tego, nie byłem jeszcze tego. Jest jeszcze taka na PC-tach, jak nie oglądacie, to wejdźcie teraz, możecie sobie wejść teraz kanał. Powinna być taka zakładka chyba, nie wiem, czy będzie u was. Powinna być taka zakładka dyskusja. To w tej zakładce proszę, w możliwości nic nie piszcie w tej zakładce, bo to będzie taki zamiennik postów, takich YouTube'owych postów, gdzie będę informować was na przykład jak będzie jakaś większa przerwa od nagrywania filmów, co jest, co się dzieje, dlaczego tego filmu nie ma, tego, tamtego, tamtego, tego, tamto. I w możliwości nie piszcie
Na tej zakładce.
To ma być taki zamiennik społeczności. Karty
W sensie społeczności.
Żeby było tak, będę używać tej karty dyskusji, dopóki nie zdobędę tego 1000 subskrypcji. Dopóki nie zdobędę tego 1000 subskrypcji, to nie będę mógł. Pisałem już wam kiedy kilka lat, chyba rok temu, 3 lata temu, nie wiem, że macie mi wbić i że macie mi wbić, że nie ma, nie wskazywałem wam, ale że chciałem wbić 1000 subskrypcji.
Następny przystanek Złotokłos. Koniec trasy.
To jest moje marzenie wręcz. Najpierw chcę wbić 100 subów, mam nadzieję, że to się szybko, mam nadzieję, że w tym roku uda się 100 subskrypcji, wbić 100 subskrypcji. I teraz tak, mogłem sobie napisać, że na cały rok, że w 2021 roku wygrywamy 100 subów. Tak jest, moi mili, lecimy w tym roku po 100 subów, wygrywamy! Hasło tegoroczne tego kanału to wygrywamy. Wygrywamy, lecimy po 100 subskrypcji, a potem po 200 i po 300, po 400, po 500, po 600, po 700, po 800, 900, 1000.
To będzie taki jeden z krótszych bo już dojeżdżamy na koniec.
Odcinków z OMSI, Koniec.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Złotokłos. Nie dotyczy Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego.
Jakiego było napisane.
Ja dobrze wjechałem?
Dobra, koniec.
Dziękuję bardzo. Nie będę dzisiaj bez powiedzieć, jak nie klaszczę. Zatrzymacie sobie film już. Nie będę czytać tego rozkładu.
Dobra.
Proszę Państwa, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to pierwszy odcinek o OMSI w 2020 i w ogóle pierwszy odcinek na całym kanale w 2021. No cóż. Cóż mogę rzec dalej? Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Proszę zobaczyć, zobaczcie poprzednie filmy. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału, pamiętajcie. I moi drodzy, co? Zasubskrybujcie jeszcze raz, powtórzę, zobaczcie poprzednie filmy i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. I co, moi drodzy? Wygrywamy!
I.
Do zobaczenia, moi drodzy! Cześć!